Przyjechaliśmy dzisiaj do Nowego Targu, aby porozmawiać o Super Enduro i o Hard Enduro, a naszymi gośćmi są Oskar Kaczmarczyk i Przemek Kaczmarczyk.
Cześć.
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 Oskar, powiedz mi, jak wygląda Twój sezon motocyklowy, zawodniczy, w którym uczestniczysz?
Sezon motocyklowy dla mnie się praktycznie nigdy nie kończy, bo zaczynamy w grudniu, a kończymy też w grudniu. Przez to w Mistrzostwa Świata Super Enduro organizowane są od grudnia do marca. Później od maja zaczynają się eliminacje Hard Enduro i Mistrzostwa Polski Super Enduro i Cross Country. Przez to cały sezon jest po prostu zarezerwowany, cały czas trenujemy.
Czy jest taki okres w roku, kiedy się przygotowujesz do zawodów, czy przez cały rok jedziesz na 100%?
To znaczy jest tak, że od tego września do grudnia to jest taki okres bardziej przygotowawczy, czyli bardziej staram się przygotować kondycyjnie, siłowo, żeby po prostu na cały ten sezon nie zabrakło mi po prostu siły.
Przemek, jesteś ojcem Oskara i jednocześnie jego trenerem. Powiedz mi, jak myślisz, na jakim etapie rozwoju swojej kariery Oskar jest w tej chwili?
Myślę, że na takim, że w pewnym momencie stanęliśmy na bezdrożu. Co robić? Cała kariera Oskara była od początku do końca kierowana pod kątem trialu, żeby był jak najlepszym trialowcem, zawodnikiem trialowym. I dlatego zaczął Od małego jako cyklotrialowiec na rowerze. Dużo, dużo trenował. Był na tyle utalentowany, że te treningi sprawiały mu radość i postępy szły szybko. Natomiast siłą rzeczy później, tak jak było w planie, przeszedł na motocykl. Zaczął treningi na motocyklu trialowym i pomału szedł do góry. Pierwsze to wiadoma sprawa, klasa maluch, junior i później nagle stała się sytuacja taka, że stanęliśmy właśnie na tym bezdrożu. Co robić? Czy iść dalej w trial, czy wystartować super enduro? Punktem zwrotnym to była w sumie Mistrzostwa Świata 2 lata temu w Łodzi, gdzie Oskar wystąpił poza konkurencją w pucharze enduro podczas tych zawodów. Bardzo dobrze mu poszło.
Ile miał lat wtedy?
16. I na fali Barzusiakomanii, jak to się mówi, bo wtedy Tadek Barzusiak zrobił w Polsce dobrą robotę, ukazał Polakom super enduro i ten wspaniały sport, który teraz Oskar też zaczął trenować. Wspaniale Oskar się zaprezentował w Łodzi i to było takim momentem, kiedy stwierdziliśmy, że coś trzeba z tym zrobić. Ma talent, idzie jeszcze lepiej niż się spodziewaliśmy. Kupiliśmy motor, zaczęliśmy treningi i są pierwsze efekty. Bardzo dobrze wystartował w Mistrzostwach Świata, w całym cyklu opuścił niestety <laughs> 3 eliminacje ze względu na kontuzję. Niestety złamał nogę, poza tym z braku niestety funduszy nie polecieliśmy do Ameryki na ostatnie dwie eliminacje, ale mimo wszystko to i tak dało mu wspaniały rezultat. Ósme miejsce w generalce Mistrzostw Świata jest dla mnie zadowalające.
Oskar, jakie jest twoje marzenie motocyklowe, które chciałbyś zrealizować?
Moim marzeniem jest dostać się do fabrycznego teamu, na przykład takiego KTM-a, żeby w sumie wspomógł mnie uzyskać tytuł Mistrza Świata, do którego zawsze dążymy, i zamieszać tam w stawce w super hard enduro, żeby pościgać się jak równy równym z Tadkiem czy z Walkerem. To jest mój cel.
Ile sobie dajesz czasu na to, żeby to zrealizować?
<laughs> Trudno powiedzieć.
Tydzień.
<laughs> Trudno to stwierdzić, ale myślę, że będzie to niedługo. Mam taką nadzieję.
Bo na dobrą sprawę dopiero ten sezon, który minął, mija, był twoim pierwszym sezonem takim przejechanym na 100%, tak?
Tak, no bo to był w sumie pierwszy kontakt z mistrzostwami świata, z tymi zawodnikami wysokiej ligi, można tak powiedzieć. No i starty w hard enduro, co jest strasznym, strasznym wyzwaniem dla mnie, bo Walka z samym sobą, żeby wytrzymać po prostu te temperatury, ten wysiłek po tych kamieniach, więc naprawdę jest w porządku.
Spędziliśmy dzisiaj z wami cały dzień podczas zdjęć. To było widać, że się dogadujecie, zarówno na motorze, jadąc obok siebie, czy potem rozmawiając, czy to wszystko działa, czy to wszystko hula i że jest okej. Myślę, że idzie to wszystko w dobrą stronę i że trybi.
No oczywiście, <laughs> ja bardzo się przy nim dobrze bawię. Nie? Gdybym tak mógł codziennie i robiłbym to za kasę, to może w końcu zacznie mi płacić. <laughs> To będę z tego powodu bardzo zadowolony, bo jakby nie było, to jest moja życiowa pasja, którą jemu sprzedałem i teraz musi ciągnąć dalej.
Super. Dzięki za spotkanie. Mam nadzieję, Oskar, że za 2 lata spotkamy się i będę mógł porozmawiać z mistrzem świata.
<laughs> Miejmy taką nadzieję.
No ja też, ja też.
Dzięki.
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 Dzięki bardzo.
Tutaj skończyła się 2 lata temu Motosyberia 2007. I teoretycznie tutaj zaczyna się Motosyberia 2009.
Po wyprawie do Magadanu, kiedy wróciliście z Magadanu w 2007 roku, postanowiliście, że wrócicie jeszcze raz w to samo miejsce na innych motocyklach i będziecie próbowali dojechać dalej. Wyprawa miała miejsce w 2009 roku. Powiedz mi, jakim składem jechaliście, jakie to były motocykle i jaki był wasz cel?
Znaczy osób było początkująco, miało więcej jechać, ale w końcu do samej wyprawy doszło, że pojechaliśmy z Maćkiem na tą wyprawę i założenie było takie, żeby z Magadanu dotrzeć do Anadyru. Było to lada wezwanie, bo po prostu musieliśmy się przebić przez lasy i rzeki. No, nikt nie miał dokładnych informacji, nawet w internecie, w którym jest wszystko, nie było dobrych informacji po prostu, jak się można dostać do Anadyru na Czukotkę z Magadanu.
Czyli tam nie ma drogi, tak?
Są jakieś zimniki, pozostałości, jakieś kopalnie złota, do których można dotrzeć. Plan A był jechać południem nad Kamczatką, żeby dostać się do Anadyru. Jest to na pewno mega trudna trasa, żeby z motocyklami, to już łatwiej by było pieszo tam przejść. A plan B przewidywał jechać północą, spłynąć rzeką Kołymą do Czerskiego i później przez Bilibino, gdzie jest najwyżej położona elektrownia atomowa na świecie, z zakręgu polarnego wrócić z powrotem do Ewenkiniot i stamtąd już wrócić znowu samolotem.
I podróżowaliście na jakich motocyklach? Co to było?
Były to już lekkie enduro motocykle KTM EXC 400, które były już bardziej przystosowane do ciężkiego terenu i zmodyfikowane trochę, że większe zbiorniki paliwa, większy zbiornik oleju do silnika, żeby po prostu dłużej wytrzymały.
Nie ma tam stacji benzynowych. Skąd mieliście paliwo?
Nie ma... Znaczy część wysłaliśmy statkiem do takiej miejscowości, w której po prostu te paliwo na nas czekało, ale nigdy nie dojechaliśmy do tego paliwa, bo musieliśmy niestety wrócić z powrotem. Niedźwiedzi spotkaliśmy chyba z 50, także mieliśmy spraje ze Stanów specjalnie ściągnięte. Rangersi, oni też nie noszą broni, tylko po prostu mają spraje na niedźwiedzie. Te spraje mieliśmy, na szczęście nie musieliśmy ich nigdy użyć, ale niedźwiedzi widzieliśmy bardzo dużo. I do paliwa nie dotarliśmy, wróciliśmy się do bazy z powrotem i później jednak był plan B.
Co się stało, że się wróciliście z powrotem do bazy?
Znaczy wróciliśmy, mieliśmy płozy, także rzeki żeśmy sami przekraczali, że kładliśmy motocykle na płozy pływające i żeśmy dużo rzek przekroczyli. No ale później te rzeki były coraz większy prąd, głazy. To jest wszystko tereny, gdzie jest wieczna zmarzlina, także tamta woda po prostu nie wsiąka do ziemi, tylko tworzy wszędzie rzeki, wszędzie śnieg topnieje, także tam jest po prostu co 2 kilometry jest rzeka i po prostu trzeba wyciągać te płozy, pompować motocykle, przeprawiać się, następna rzeka jest jeszcze szybsza, strome zbocza, że później nie idzie się rozładować, także to by było po prostu, tak jak mówię, pieszo okej, do pokonania, ale z motocyklami i z bagażem nie, stwierdziliśmy jednak, że robimy plan B.
I plan B polegał na?
Plan B zakładał podróż północą. Spłynęliśmy z rzeką Kołymą do Czerskiego, z Czerskiego do Bilibino, gdzie jest najwyżej położona elektrownia atomowa w Rosji, za kręgiem polarnym jedyna. Stamtąd do Ewenkiniot i z Ewenkiniot wróciliśmy już statkiem do Anadyru, skąd wróciliśmy samolotem już 12 godzin lotu do Moskwy. Była to na pewno wyprawa, mi się wydaje, taka bardzo ciężka, ale fajna, gdzie tych przygód było nawet więcej niż na pierwszej Motosyberii, bo tam po prostu ludzie nam pomagali, mieliśmy dużo szczęścia. Milej ją wspominam w sumie niż tą z 2007 roku.
Największe problemy, z którymi się spotkaliście w trasie. Oprócz tego, że nie było paliwa,
No na pewno rzeki, bo tych rzek chyba ponad 100 żeśmy przekroczyli na pewno, bo tak jak mówię, spowodowane jest to tą wieczną zmarzliną, gdzie ta woda nie wsiąka, są syfony, są pod kamieniami, idzie jeszcze druga rzeka, także tu na pewno woda, rzeki i przekraczanie tych rzek to było bardzo czasochłonne.
a niedźwiedzia, one podchodziły do was bliżej, robiliście jakieś pułapki na nie, żeby was te pułapki ostrzegały, czy one raczej was unikały?
Raczej były w rzekach, gdzie tam sobie za rybami latały, na wybrzeżu były też za rybami, także w sumie się nami nie Interesowały, no ale jednak w głowie to jest, jeśli się w nocy śpi w tym namiocie czy coś, no jeśli się jedzie w krzakach, gdzie nic nie widać i teraz na przykład może być niedźwiedzica z młodymi, także zawsze ten respekt był, no ale tak jak mówię, nic się nie wydarzyło, ale cały czas gdzieś tam w głowie te niedźwiedzie jednak chodziły człowiekowi.
Rejon, po którym podróżowaliście, jest bardzo niedostępny. Czy jest tam dużo turystów i czym się ten rejon charakteryzuje w porównaniu z resztą Rosji? Czym się wyróżnia?
No na pewno turystów nie ma tam w ogóle. Wyróżnia się tym, że jednak funkcjonują tylko miejscowości, które nie tak jak kiedyś za komuny dostawały pieniądze i funkcjonowały, bo musiały funkcjonować. Teraz po prostu są tylko te miejsca, gdzie jest praca, gdzie jest kopalnia złota, gdzie się coś dzieje, gdzie coś budują, tam te miasta funkcjonują, czy wioski, a reszta wszystko jest, dużo wiosek jest opuszczonych, które już po prostu nie są sponsorowane przez kraj, tylko po prostu jest teraz czysta ekonomia. To, co się opłaca, tam mieszkają ludzie, pracują, zarabiają, a reszta jest opuszczona i to jest bardzo mało zaludniony region Rosji.
A czy ludzie, których tam spotkaliście, czy byli szczęśliwi, czy oni są zadowoleni z tego, że mieszkają w tym miejscu?
Znaczy ci ludzie mają... Na początku pierwszy raz byłem w Mongolii, mówię, kurczę, ktoś mieszka w jakiejś jurcie na środku stepu, musi być bardzo nieszczęśliwy, no bo porównuję go do nas, gdzie my w miastach mieszkamy i jednak cały czas się musi coś dziać, ale później po właśnie dłuższej zapoznaniu, po rozmowach z tymi ludźmi widzę jednak, że ci ludzie tego wszystkiego nie potrzebują. Oni się spotykają, wypiją sobie piwko, idą sobie na ryby, oni mają czas porozmawiać. To nie jest tak jak u nas, że gonią i dlatego mi się wydaje, że ci ludzie, którzy nie znają tego szybkiego życia w mieście, są mega szczęśliwi i sobie spokojnie tam żyją. I dlatego też są tacy, mi się wydaje, przyjazni, pomocni drugim osobom.
Okej, mamy to.
W 2012 roku postanowiłem dojechać samotnie do Workuty motocyklem. Workuta to miasto w północnej Rosji położone na wysokości gór Ural. Główne wyzwanie polegało na tym, że nie prowadzi tam żadna droga. Dojazd w to miejsce możliwy jest tylko zimą, kiedy wszystko zamarza.
Jesteśmy tu, w Uchcie. Dowiedzieliśmy się, że musimy teraz lecieć na Sosnogórsk. Tędy, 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 tędy. Jest stacja benzynowa, się zatankujemy. Będziemy targać do Peczory. Prawdopodobnie tędy.
Czyli tak, akcja jest następująca. Dojechaliśmy do Uchty. W Uchcie na stacji benzynowej pierwszej spytałem się drogę do Peczory. Oczywiście okazało się, że tej drogi jako takiej nie ma. Potem kierowałem się już w stronę Peczory. Jeszcze w Uchcie zgarnął mnie koleś Land Cruiserem. Okazało się, że jakaś szycha z Gazpromu. Wskazali mi drogę, dali mi popić kawy. Wyposażyli mnie w karnistry. W karnistry z wachą. Dali mi numer telefonów. Pokazali drogę, nową drogę, która się jeszcze buduje. To jest właśnie ta droga. Teraz się kończy asfalt. Zobaczymy, co z tego będzie. Droga generalnie prowadzi wzdłuż linii kolejowej do Peczory. To jest około jakieś 500 km. Mam żarcie, mam paliwo, wodę do picia. Pogoda wyjątkowo mnie rozpieszcza. No i nic, no. Lecimy. Ciekawy jestem, jak to będzie, jak ten asfalt się skończy. Tam w dole linia kolejowa relacji Uchta Peczora Workuta, która miała mnie zaprowadzić do Peczory, potem Workuty. Dobrze, że z niej na razie nie muszę skorzystać. Tutaj natomiast nowa droga, którą udaje mi się lecieć, zamknięta dla ruchu, która mnie przepuścili. Ciekaw jestem tylko, kiedy się asfalt skończy i jak bardzo będzie źle.
Он такой вшивенький, еще обстрелянный такой, понимаете?
Ojejku.
Вот эта дорога кончится. Понял? Пойдет дорога, после шлагбаум будет, а? Пойдет в деревню. Туда не заезжай, езжай прямо.
Ta droga będzie się kończyć. Pierwsza w prawo prowadzi do wioski.
Потом будет поворот еще.
Tam nie wjeżdżaj, jedź prosto.
Это будет Малая Пера. Все прямо едешь, грунтовая дорога.
Potem cały czas prosto jedziesz gruntową drogą.
Потом будет перекресток.
Potem będzie skrzyżowanie, na którym skręcisz w lewo na Iżmo.
Вот такой. Там будет станция Ираель.
Pojedziesz 6 km.
Туда не надо тебе.
Na prawo będzie drogowskaz Peczora.
Вот, километров 6 проедешь, направо будет указатель Печора.
Okej, хорошо.
Вот туда.
Загрузим.
Хорошо.
Mogę wchodzić?
O, хорошо.
Остатки.
To już ostatki.
Уже не горячие.
Już nie jest ciepłe.
Ja jestem w miejscu bardzo ciepło. Spasiba. Jesteśmy w drodze do Peczory. Tutaj chłopaki mnie przygościli. To jest Misza. Muzyka gra. Chłopaki tutaj robią jakieś odwierty. A tu na mnie czeka zupa. <laughs>
Балок. Балок охранника.
Хороший zup. Da, nagruził się.
Я говорю, нагрузился, собрался далеко.
Czy wybierasz się daleko?
Наверное.
Do Peczory.
Do Peczory.
Печоры?
W pojedynkę?
Штуки?
Tak.
Ничего себе. А откуда едешь?
Skąd jedziesz? Z Polski.
Откуда?
Z Polszy.
С Польши?
Nie do wiary.
Ну ты рискованный парень. Рискованный, бля. По нашим дорогам тут.
Tam откуда? Сколько километров do?
А?
Ile kilometrów jest do Peczory? Około 100. 96, 98.
Около 100. Там 90, 96, 98, ну, около 100.
A droga какой?
Jaka droga?
Droga какой?
Это сейчас на Жиром пойдет. Это поселок Тавань.
Ну, хорошо.
Мы сейчас можем остановить эту телегу.
Wiem, że trzeba teraz w lewo, a ile kilometrów do Peczory, to dokładnie nie wiem.
Не знаю. Сейчас остановим по По этой дороге до Печоры сколько километров?
Po tej drodze do Peczory ile kilometrów?
Не знаете?
150.
Około 150.
С Польши едет человек, ну.
Z Polski człowiek jedzie.
Ну да.
Ruski rozumiesz? Troszkę.
Ничего себе, один в такую даль едет.
Z Polski w pojedynkę jedzie.
A komu jedziesz?
Do kogo jedziesz? Turystycznie.
Turyst? Turyst.
А, блин. Ну, счастливо, ребята. Фотографируй водителя.
Sfotografuj kierowcę.
Подожди чуть-чуть.